Drodzy widzowie, w dzisiejszym filmie opowiadam o sowieckich planach eksterminacji Polaków, które Sowieci zaczęli realizować po tym, jak 17 września 1939 roku wkroczyli do Polski. Gdy 17 września 1939 roku sowiecka Armia Czerwona wkroczyła do Polski, nie chodziło tylko o wypełnienie zawartego 23 sierpnia sojuszniczego paktu z Niemcami, zwanego paktem Ribbentrop-Mołotow. Sowieci, wkraczając wówczas do Polski, rozpoczęli realizację długofalowego planu eksterminacji Polaków. Pierwszą ofiarą tej eksterminacji miały być elementy kierownicze polskiego narodu, które Sowieci zamierzali odseparować od wpływu na masy i unieszkodliwić. Z kolei polskie masy zamierzano deportować w głąb Związku Sowieckiego, aby tam stały się prawdziwymi niewolnikami sowieckiego imperium. Ten plan miał być sowiecką zemstą za wojnę 1920 roku i za zahamowanie przez Polaków ekspansji sowieckiego bolszewizmu w Europie. Pierwszymi ofiarami planu eksterminacji Polaków przez Sowietów byli polscy dyplomaci w Związku Sowieckim. Jednym z nich był polski konsul w Kijowie Jerzy Matusiński, którego Sowieci wezwali w trybie pilnym do miejscowego przedstawicielstwa Narkomindiełu, czyli sowieckiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Gdy Matusiński w towarzystwie swoich szoferów Józefa Łyczka i Andrzeja Orszyńskiego weszli do tego budynku, wszelki ślad po nich zaginął. O zaginięciu konsula Matusińskiego poinformowano polską ambasadę w Moskwie, która poprosiła o interwencję dziekana korpusu dyplomatycznego Augusto Rosso. Włoski dyplomata, który interweniował w tej sprawie u Wiaczesława Mołotowa, sowieckiego ministra spraw zagranicznych, usłyszał od niego, że konsul Matusiński razem ze swoimi szoferami uciekli za granicę.
O losach konsula Matusińskiego polskie władze dowiedziały się dopiero w lecie 1941 roku, już po podpisaniu układu Sikorski-Majski, normalizującego stosunki pomiędzy rządem polskim a rządem sowieckim. To właśnie wtedy w szeregach tworzącej się w Związku Sowieckim armii Andersa pojawił się Andrzej Orszyński, były kierowca konsula. Orszyński złożył zeznania pod przysięgą, z których wynikało, że tamtego feralnego dnia konsul Matusiński został aresztowany przez NKWD, przetransportowany na Łubiankę i najprawdopodobniej rozstrzelany. Taki los spotkał wielu innych polskich dyplomatów w Związku Sowieckim we wrześniu 1939 roku. Być może tak by się stało również z polskim ambasadorem w Moskwie Wacławem Grzybowskim, gdyby nie interwencja u Mołotowa ambasadora III Rzeszy Wernera von Schulenburga. To właśnie po jego usilnych prośbach Sowieci zgodzili się na to, aby polski ambasador mógł opuścić terytorium Związku Sowieckiego. Na pewno to, co przydarzyło się polskim dyplomatom w Związku Sowieckim we wrześniu 1939 roku, było ewenementem w skali całej światowej dyplomacji. Ale we wrześniu 1939 roku dla Sowietów nie liczył się status dyplomatyczny, nie liczyło się międzynarodowe prawo i nie liczyła się już Polska. Największą ofiarą planu sowieckiej eksterminacji Polaków we wrześniu 1939 roku byli polscy oficerowie i żołnierze. O wielu przypadkach popełnionych na nich mordów mogliśmy się dowiedzieć dopiero po kilkudziesięciu latach z relacji żyjących jeszcze świadków tamtych wydarzeń. Tak było między innymi w przypadku dowódcy Korpusu III w Grodnie generała Józefa Olszyny-Wilczyńskiego, którego auto w rejonie miejscowości Sopoćki na Wileńszczyźnie zostało okrążone przez oddziały sowieckich żołnierzy. Generał Wilczyński i towarzyszący mu oficer zostali brutalnie zamordowani. Będąca świadkiem tego zdarzenia żona generała Alfreda Olszyna-Wilczyńska Po latach tak opisywała to zdarzenie. Mąż leżał twarzą do ziemi. Obok niego kapitan z rozłupaną czaszką na dwoje, z której wylewała się krwawa masa. Widok był potworny. Ale we wrześniu 1939 roku Sowieci dopuścili się zbrodni na polskich żołnierzach w wielu innych miejscach. W rejonie Sarn w województwie poleskim Sowieci rozstrzelali całą kompanię batalionu Sarny Korpusu Ochrony Pogranicza, formacji szczególnie przez nich znienawidzonej. Zginęło prawie 280 oficerów i żołnierzy. W Mostach Wielkich w województwie lwowskim rozstrzelano wszystkich spędzonych na plac kadetów Szkoły Oficerów Policji. Na Wileńszczyźnie wzięto do niewoli jeden z operujących tam oddziałów polskiego wojska. Natychmiast wyłuskano oficerów i ich rozstrzelano. W Niemirówku na Chełmszczyźnie, gdzie nocował kilkudziesięcioosobowy oddział polskich podchorążych, również doszło do podobnej zbrodni. Polscy żołnierze zostali wzięci do niewoli przez Sowietów, spętani drutem kolczastym, a następnie obrzuceni granatami. Sowieccy żołnierze znęcali się nawet nad rannymi polskimi żołnierzami. Tak było w czasie bitwy pod Wytycznem na Chełmszczyźnie, gdzie wzięli do niewoli kilkudziesięciu ciężko rannych polskich żołnierzy. Polscy jeńcy zostali umieszczeni w domu ludowym we Włodawie, gdzie zamknięto ich na klucz i nie udzielono im pomocy. Po 2 dniach prawie wszyscy zmarli. Sowieccy oprawcy zerwali z nich mundury, oblali zwłoki benzyną i podpalili. Do podobnych zbrodni doszło między innymi w Tarnopolu, Wołkowysku, Mołodecznie, Śniatyniu, Złoczowie i dziesiątkach innych miejscowości na Kresach. Czasami było tak, że Sowieci, zanim popełnili zbrodnię, używali przewrotnego podstępu, gwarantując polskim żołnierzom, że jak złożą broń, zostaną puszczeni wolno. Tak było między innymi 22 września w Winnikach koło Lwowa, gdzie dowódca obrony Lwowa, generał Władysław Langner, otrzymał od sowieckiego dowództwa na piśmie potwierdzenie, że jeśli jego żołnierze złożą broń, zostaną przepuszczeni w kierunku granicy z Rumunią i Węgrami. Gdy polscy żołnierze złożyli broń, natychmiast zostali aresztowani. Spośród aresztowanych wyłuskano wszystkich oficerów i wysłano ich do obozu w Starobielsku.
O losach polskich jeńców ze Starobielska, Kozielska i Ostaszkowa, którzy byli ofiarami zbrodni w Katyniu, opowiem Państwu szczegółowo w innym filmie. We wrześniu 1939 roku oddziały sowieckiej Armii Czerwonej bardzo często dekorowały swoje czołgi biało-czerwonymi i czerwonymi flagami. Tylko po to, by na chwilę odegrać rolę polskich sojuszników, następnie otoczyć polskie oddziały, wziąć je do niewoli i wysłać do obozów w Związku Sowieckim. Ale we wrześniu 1939 roku ofiarą sowieckiej eksterminacji byli również polscy cywile, zwłaszcza ci, których zaliczono do elementów przywódczych polskiego narodu. Sowieccy żołnierze ze szczególną bezwzględnością dręczyli i maltretowali przedstawicieli polskiej inteligencji, polskiego ziemiaństwa, polskiej administracji i polskiego duchowieństwa. W Ejsymontach Wielkich na Białostoczyźnie aresztowano i maltretowano Kazimierza Bispinga, działacza Kresowego Związku Ziemian i senatora. Aresztowano i maltretowano również inżyniera Oskara Mejsztowicza, właściciela majątku Rochośnica koło Grodna, który potem zmarł w więzieniu w Mińsku. Ze szczególną bezwzględnością Sowieci odnosili się do polskich osadników wojskowych na Kresach. Do okrutnego mordu doszło w osadach Lerypol, Budowla i Rokicie, które były zamieszkiwane przez byłych legionistów Piłsudskiego. Kilkudziesięciu z nich sowieccy żołnierze odcięli nosy, uszy i języki, a potem rozpruli brzuchy. Maltretowano również polskich duchownych. W Antonówce koło Sarn w powiecie poleskim aresztowano miejscowego proboszcza podczas mszy, a potem go zamordowano. W Tarnopolu wyrzucono ojców dominikanów z zabudowań klasztornych, które następnie na ich oczach spalono. Zakonników pobito i deportowano w głąb Związku Sowieckiego. Takich zbrodni na polskich Kresach we wrześniu 1939 roku były dziesiątki, być może nawet setki. Nie o wszystkich jeszcze dzisiaj wiemy. Ale to wszystko, co się wówczas działo, nie było przypadkowe. To był pierwszy etap planu eksterminacji Polaków. Potem przyszła kolej na następne etapy. Najbardziej okrutny z nich zaczął się 10 lutego 1940 roku, gdy z Kresów zaczęły się deportacje Polaków.
Trwały one do czerwca 1941 roku, praktycznie do chwili wybuchu wojny z Niemcami. Polscy historycy szacują, że mogły one objąć łącznie od 800 tysięcy do miliona Polaków. Swoją okrutnością dorównywały akcji likwidowania żydowskich gett w okupowanej przez Niemców Polsce. O realizacji planu eksterminacji Polaków Sowieci wielokrotnie rozmawiali z Niemcami, którzy na zajętych przez siebie terenach Polski również realizowali taki plan. Takie rozmowy toczyły się pomiędzy niemieckim Gestapo a sowieckim NKWD. W latach 1939-1941 przedstawiciele obu tych instytucji, czyli sowieckiego NKWD i niemieckiego Gestapo, odbywali wspólne konferencje w tej sprawie. Takie konferencje miały miejsce między innymi w Brześciu, Przemyślu, Zakopanem i Krakowie. Najważniejsza z tych konferencji odbyła się w Zakopanem. Trwała od 20 lutego do 2 marca 1940 roku. Na czele delegacji niemieckiej stał Adolf Eichmann, późniejszy zegarmistrz zagłady. Z kolei na czele delegacji sowieckiej stał pułkownik NKWD Siergiej Litwinow. W zakopiańskich willach Telimena i Pan Tadeusz obie strony gorąco dyskutowały nad metodologią eksterminacji Polaków. Na koniec obie strony podpisały wspólny protokół, w którym zapisano, że ostateczna eksterminacja narodu polskiego zakończy się w 1975 roku. I zapewne tak by się stało, gdyby nie doszło do wojny pomiędzy III Rzeszą a Związkiem Sowieckim. W moim następnym filmie opowiem Państwu o postawie mniejszości narodowych II Rzeczypospolitej we wrześniu 1939 roku. To temat skrzętnie pomijany przez historyków. Szanowni Państwo, jeśli podobał się Państwu mój film, proszę kliknijcie subskrybuj.